No, uciekajcie. Mamy mały sukces, proszę Państwa. Dawno już tak nie było, żeby rzeczy działy się tutaj bez jakichś większych opóźnień. Tak jak wczoraj mówiłem, dzisiaj odsadzamy króliki. Będzie to ten miot karmiony. O, chodźcie tu, maluchy. Będzie to miot karmiony paszą. Zobaczymy, może jeszcze jeden dobiorę do tego. Tak, żeby mieć porównanie, czy to te są jakieś takie super doskonałe, czy na wszystkie pasza działa tak samo. Na pewno przez pierwsze dni porobimy tak, że zmieszamy tą paszę z ziarnem, żeby je przyzwyczaić do nowego pokarmu, bo jednak jadły do tej pory otręby i siano. Wybrałem jeszcze jeden miot, który będzie żywiony paszą. No jest to chyba taki bardziej standardowy, bo tutaj jest 6 królików w miocie. No myślę, że będzie to dobra baza, żeby porównać obydwa mioty. Tamten pierwszy, który Wam pokazywałem, tam są 4 króliki. To też mogło spowodować, że są one większe, że szybciej rosły. No zobaczymy, będziemy porównywać. Przygotowałem dwie miseczki o pojemności około 300 ml. W takich proporcjach to mniej więcej pomieszamy. Zobaczymy, jak im to będzie smakować. No, przez pierwsze dni na pewno będziemy musieli sprawdzić, czy wszystko zjadają, żebyśmy też nie dokładali za dużo tej paszy, żeby ona się nie marnowała. Muszę jeszcze przemyśleć sprawę, czy będziemy je żywić porcjami, czy ad libitum, czyli do zaspokojenia ich naturalnego głodu. <laughs> Trochę, trochę na zasadzie, ile wejdzie w królika. No zobaczymy, jak to będzie się układać i kosztowo, ilościowo, ile one będą w stanie tego rzeczywiście zjeść. No ale też obawiam się, że jak zasypiemy za dużo do zasypnika, to część tej paszy może się niestety zmarnować, a chciałbym mieć taki realny obraz, ile jesteśmy w stanie z niej wyciągnąć, tak masy królika, jak i jeżeli chodzi o sprawę kosztów. Porządek w papierach musi być. Musimy sobie poznaczyć, kiedy maluchy były podsadzane, w jakiej ilości. Dzisiaj mamy 6 sztuk, proszę bardzo. Tak sobie jeszcze pomyślałem, że jutro chyba przyniosę tutaj wagę i po prostu te odsadzone króliki, które są karmione paszą, po prostu poważę. Będzie takie naoczne sprawdzenie, ile one, że tak powiem, przyrastają codziennie czy co tydzień. Zobaczymy, jakie tam często będziemy ważyć. No, ale na pewno wynikami się tutaj pochwalę.